She wakes up early every morning just to do her hair now, because she cares, y'all. Her day wouldn't be right without her makeup. She's never out of makeup. She's just like you and me, but she's homeless. She's homeless. And she stands there singing for money. La da dee, la doo da, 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 la da dee, la doo da.
Patryczku, wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin. Zdrówka, szczęścia, pomyślności, żebyś spełniał swoje marzenia, wszystkie cele życiowe i tak dalej. Żebyś był zadowolony ze swojego życia. Życzę ci wszystkiego najlepszego ode mnie i od wszystkich moich znajomych, słuchajcie. Od Lopeza. Cześć, trzymaj się.
Życzymy ci
dużo zdrowia,
żebyś nie połamał kopyt.
Dużo pieniędzy.
Przede wszystkim miłości, której tak bardzo pożądasz.
Tak jest.
I marzysz o niej.
Tak jest.
Dzieci!
Szczególnie oralnej.
Dokładnie. Rozwijającej się karierę.
Kariera
Milionów i miliardów na twoim koncie.
Tak jest.
I żebyś był zawsze celebrytą numer jeden.
I prawdziwym przyjacielem, jakim jesteś.
Tak, o.
Jesteś wspaniałym człowiekiem.
Dokładnie.
Kochamy cię.
Kochamy cię!
I teraz
Boruwa, gwiazdeczko, życzę ci tyle fleszy w twoim życiu, ile jest gwiazd na niebie.
Try hard not to care about the homeless, 'cause you got your own mess. You barely make enough for you. Well, is she alright? Should you apologize? And then a smile says please, as she stands there singing for money. La da dee, la doo da, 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 la da dee. She wakes up early every morning just to do her.
Zdrówka przede wszystkim, mordeczko, więcej baletów.
Przede wszystkim formy tobie życzę, żebym nie musiał ciebie gonić, że masz trzymać dietę i walczyć mocno na treningach.
Dieta musi być, treningi i jedziemy ostro z nim.
Pozdro, mordo!
100 lat.
Patryk, szanuj prawdziwych przyjaciół, szanuj ludzi.
Patryku kochany, życzę ci tylko jednego. Podbijaj świat.
Patryk, życzę Ci wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, miłości i wszystkiego, czego sobie tylko zamarzysz.
Patryczku, mój najukochańszy, życzę ci wszystkiego, co najlepsze, żebyś spełniał się w tym, co robisz, bo jesteś w tym najlepszy. Wiem, że zawsze mogę na ciebie liczyć, jeżeli czegoś potrzebuję.
Myślę, że od wrogów obronisz się sam. I pamiętaj, że zawsze masz mnie przy sobie. Pozdrawiam.
Życzę ci, żebyś zawsze miał to, co najlepsze i żebyś był szczęśliwy i żebyś w końcu znalazł sobie jakąś dziewczynę wartą swojej uwagi.